Adibu.
Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo w podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak, wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adibu podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Adibu. Misja Ziemia.
Teleportacja!
Teleportacja! Co wyrzuca wulkan?
Adibu, czemu fotografujesz tylko mnie?
Cóż, Bert zawsze robi taką samą minę. Widzisz?
Patrzcie, co znalazłem na grządce z warzywami.
Wygląda jak wielki pumeks.
Brawo, Adilio! Rozpoznałaś skałę wulkaniczną po licznych dziurkach na powierzchni.
Patrzcie, jaka jestem silna!
O!
<laughs> Niezupełnie. Przez te dziurki pumeks jest lekki jak gąbka. <laughs>
Został wyrzucony przez wulkan?
A tak, wulkan na Celeście musiał wyrzucić ten kamień aż tutaj.
Ale co właściwie wyrzuca wulkan?
Podczas erupcji wulkan wyrzuca gorącą lawę, ogromne ilości popiołu i liczne fragmenty skał.
Lećmy na ziemię, by zobaczyć. Zrobię super zdjęcia.
Nie, czekajcie, zaczekajcie na mnie, czekajcie!
Robitoku, mógłbyś podlecieć bliżej, żebym sfotografował krater?
O nie, na wulkany trzeba bardzo uważać. Ten w każdej chwili może wybuchnąć.
Podlecimy cichutko, <laughs> to się nie obudzi.
Podlećmy bliżej.
To bardzo niebezpieczne.
Mamy zdjęcie wściekającego się Robitoka.
Ja wcale się nie wściekam.
Nie, ani trochę. <laughs> O, co się dzieje? Ojej!
Zardzewiałe śrubki atakuje nas.
Co się dzieje?
Uderzył w nas!
Kompas całkiem zwariował.
O rety! Przyciski przestały reagować!
Nawigacja pokładowa nie działa.
Musimy lądować!
Wdziera się dym.
Nie wdychajcie go! Gaz wydobywający się z wulkanu może być trujący.
O!
Na szczęście nam, robotom, taki gaz wulkaniczny wcale nie szkodzi. W ogóle.
Tak. Robitoku, <laughs> od tego gazu zwariowałeś.
Nie mamy czasu na żarty, trzeba wylądować.
Lądowanie zakończono.
Trochę świeżego powietrza dobrze nam zrobi.
W porządku, Bert. Możesz zacząć oddychać.
Ojejku, ojejku, tutaj dostaliśmy, tak jak się obawiałem.
Czy to wulkan do nas strzelał?
To musiała być bomba wulkaniczna.
Bomba?
Bomba?
Patrzcie, jedna z nich pochodzi z erupcji, która odbyła się dawno temu. Bomby to fragmenty lawy wyrzucane przez wulkan podczas wybuchu. Mogą być okrągłe, wrzecionowate, a nawet w kształcie krowiego placka. To zależy od trajektorii lotu i sposobu, w jaki upadły na ziemię. Na przykład ta jest w kształcie kalafiora.
Moje pierwsze zdjęcie bomby wulkanicznej.
O rety, chyba wulkan się budzi. Musimy szybko naprawić statek.
Patrz! Ta bomba ma kształt wrzeciona.
Tak. Trzymaj!
Patrz! Uważaj, Adibu!
O! Ach, gdyby nie ty, już byłbym płaski jak naleśnik.
O!
Nie dotykaj. Wiedziałem, że wulkan zaraz wybuchnie. Musimy się natychmiast stąd wynosić.
Czy to taka bomba zrobiła dziurę w naszym statku?
Tak, ale mieliśmy szczęście. Szybko na pokład. Prawie skończyłem.
A, fajerwerki wulkaniczne są piękne.
Co ty wyprawiasz? Gdzie jest Bert? Chodź szybko, Bert!
Już naprawione. Szybko, do środka!
Trzymać się!
Dobra robota, Adibu. Jesteś najlepszym pilotem.
A Robitok jest najlepszym mechanikiem.
Już dobrze, Bert. Teraz jesteśmy bezpieczni.
Patrzcie, to jest zdjęcie jeszcze ciepłej bomby wulkanicznej.
Niezwykłe ujęcia. Umieszczę je w mojej bazie danych.
A teraz, panie i panowie, wreszcie jest zdjęcie Berta z innym wyrazem twarzy.
<laughs> Adibu, czy wciąż uważasz, że wulkany są bezpieczne?
O nie! W każdej chwili mogą się zbudzić.
I wyrzucić nie tylko wolno płynącą lawę.
Mogą wypluć gaz, popiół, a nawet kamienie zwane bombami. A wtedy kryjcie się!
Kryjcie się! Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska Studio Publishing.